Elowina, z tej strony Muszkin. Cieszę się, że przynajmniej część z was obejrzała, moi drodzy, historię mojego kanału. A dziś wracamy do tego, co mieliśmy robić po prostu i napadamy na bank. Muszkin, czy ty zgłupiałeś całkowicie? No cóż, kupimy, napadniemy na sklep i zrobimy jakiś napad, bo, bo ostatnio nic się nie działo. Oczywiście, wiadomo, wszystko fajnie w założeniu. Jeśli chodzi o film, o którym mówiłem, w sensie w tamtym vlogu, po prostu jestem do tej pory z niego dumny, że udało mi się nagrać coś takiego, ale dzisiaj zajmiemy się kompletnie czym innym. No i dajcie jakąś łapkę, a będę wdzięczny. No. No. I spiedaczamy. No. Mamy sto dwanaście tysięcy. Kurde. Manie. Janusz, nie starasz się. Ale wiecie, co możemy zrobić? Mmm. Kurde, za cholerę nie wiem. No cóż. A. Dobra. Wychodzimy. Może coś zarobić na jakieś pieniążki. Oczywiście, że tak. Tylko skąd na to wziąć pieniążki? Pewnie jak nakraść, jak to sąsiad. Ale czy to tak można? Nie, nie można. Znaczy, my tak robimy, bo nie mamy innego sposobu na życie. Ale wiem, co będziemy dzisiaj robić. Już wiem, co będziemy dzisiaj robić, moi drodzy. Idziemy na Business Towera. Będziemy się zarabiać pieniążki bardzo szybko. No, wiem, że trochę takie przebywanie pieniędzy. Ale cóż. Będziemy robić dzisiaj interesy. Bardzo ciekawe interesy. Może będziemy mieli jakiegoś Passata niedługo. Nie wiem. Zależy, ile dostaniemy za to. Bo jak tylko dwadzieścia tysięcy dostanę za zwykłego hakera, to po prostu pieprznę. Bo to jest po prostu po prostu ludzkie pojęcie. No, małpie. Ale idziemy. Zarabiamy. Bo co możemy innego zrobić? Nic.
Idziemy do domu. Jak ja w sensie domu biznesu. No. Ale chodźmy do naszej wieżyczki i zaróbmy troszkę pieniążka. Bo Janusz no niech nie by się ociągał i dokuczał naszemu sąsiadkowi. Ale to chyba dobrze. Bo sąsiadów wcale nie trzeba szanować. Zwłaszcza naszego Mirka. Tak. Właśnie tak się nasz sąsiad nazywa. Ale nie jest tak straszny jak teściowa. Ale, ale na pewno jest bardziej straszny niż chytra baba z Radomia. Ale idziemy, coś zarobimy i może kupimy sobie za jakiś czas coś fajnego. Passat by się jaki przydał. Oni tak ciągle ulegamy przestępstwom. To jest nie wcale, moi drodzy, dobre. Ale zrobimy sobie. No, będziemy oczywiście za niedługo musieli kupić jakiś bigosik. Ale tak jest fajnie. Idziemy do sklepu. Ale to za jakiś czas. Przedtem sobie. O. Jesteśmy coraz bogatsi. Proszę bardzo. Zobaczymy, czy coś nauczymy się robić. A skakujemy sąsiadowi. Dealer dragów. Hmm. dwanaście tysięcy. I wcale się nie opłaca tego robić. Ale cóż, może coś z tego dostaniemy. Możemy się się w końcu odkuć na sąsiedzie. Właśnie. Gdyby tak coś dzisiaj ukraść. Bośmy chamy. Nie no, nie, nie tacy chamy jak złodzieje. Znaczy sąsiedzi, ale. I tak tu chodzi o zasadę. O. pięć minut chyba nagrywamy. No cóż. Musimy coś z czego żyć. Ale moi widzowie, patrzcie ile pieniążków. Sąsiad sto lat tyle nie będzie miał. Zas, zas. Czy ja dobrze liczę? Liczę, liczę i... Jak dobrze, żem obliczył, to za niedługo będziemy mieli paska. Ale... Cóż. Dlaczego nie możemy kupić sobie żadnego Passatu? No cóż. Idziemy coś zwerbować i coś nakraść. Jak to my?
No. Jesteśmy najlepsi. Zobaczymy, ile mamy pieniędzy. Eee, gdzie ja wychodzę? Wejść. Idziemy do Biedronki. Napadniemy sobie na Biedronkę, będziemy mieli pieniążki, będziemy bogaci. Obrzydliwie bogaci, ale kto by się tam czym przejmował? Przecież jakby nie patrzeć, jak tak jesteśmy lepsi od sąsiadów. A jak jesteśmy lepsi od sąsiadów, to i dobrze. Zarobimy sobie pieniążki troszkę. I co? Będziemy i hakerami, i złodziejami. Nie no, może sąsiad wtedy nas polubi, ale sąsiad to jest i tak menda. No i chętnie by miał Passata jak my. Chociaż chyba zostaniemy właśnie takimi sąsiadami. I tak nas już uważa za mędę i złodzieja. Ale wejście, kurde. sto dwadzieścia trzy złotych to już mało. No cóż, można by na tym skończyć, ale czy warto? Czy warto się poddawać? Kurna. Musimy wziąć pieniążki. Możemy pójść za jakiś czas tutaj. A tymczasem Business Tower. Bierzemy pieniądz. I bierzemy sobie, oczywiście, moi drodzy, zarobimy. Jak to my. Za jakiś czas będziemy może mieli Passata, ale to za jakiś czas. No cóż, to by było na tyle. No i cześć.